Mój dzisiejszy gość, z wykształcenia geograf, z zawodu wydawca, a z zamiłowania kobieta w podróży. Przez ponad 30 lat wydała encyklopedie i słowniki, albumy, przewodniki, książki przyrodnicze, popularno-naukowe i dla dzieci. W 1999 roku wprowadziła na polski rynek książki i filmy National Geographic. Po wydaniu setek książek postanowiła napisać własną, o Afryce, którą pokochała od pierwszego wejrzenia i po której podróżuje od blisko 20 lat. Sukces pierwszej książki Afryka jest kobietą zachęcił ją do napisania kolejnej, Zanzibar, Wyspa Skarbów, opowieści ze świata Suahili, o magicznej wyspie, gdzie Afryka spotyka się z Orientem. Afryka ma wiele twarzy i taką Afrykę od wielu lat poznawała pani Beata Lewandowska-Kaftan, mój dzisiejszy gość podcastu Życiowy Maraton. Pani Beato, jest mi niezmiernie miło powitać Panią w moim podcaście. Bardzo się cieszę i dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dobry wieczór. Ja bardzo cieszę, jest mi szalenie miło i przywitam się w Swahili. W takim razie habari, habari za jioni.
Wow.
<laughs> To znaczy, jak się pani ma wieczorem? <laughs>
Wow, ale mnie Pani zaskoczyła. Moi słuchacze niestety nie mogą Pani widzieć, ale ja mogę tylko dodać, że Pani Beatka ma dzisiaj ubrane przepiękne afrykańskie, długie kolczyki. I ojejku, są naprawdę cudowne. No i zacznijmy przejście przez tą cudowną przygodę i podzielmy się z naszymi słuchaczami Pani super przygodą, którą Pani kontynuuje od tak wielu lat. Więc ja na początku pozwolę się troszeczkę cofnąć do przeszłości i poproszę Panią o opowiedzenie trochę o sobie. Zanim zaczęła Pani podróżować, zanim to wszystko się zaczęło w Pani życiu, Pani dzieciństwo, jak to wyglądało? Już od wtedy miała Pani tak szalone pomysły i geografia była tym czymś, co Pani bardzo kochała i lubiła?
No, pomysłów było dużo. Najpierw największym moim marzeniem było zostać tancerką w balecie, ale ponieważ w wieku 7-8 lat okazało się, że mam za słabe pęciny, że tak powiem, czyli nogi w kostkach, <laughs> skokowe, to panie w szkole, w szkółce baletowej powiedziały, możesz sobie dziecko przychodzić, ale tancerki to z ciebie nie będzie. No i to był wielki zawód. Potem postanowiłam zostać leśnikiem, bo strasznie, <laughs> także była duża zmiana <laughs> zainteresowań.
Szalenie.
Tak, no, bo bawiłam się ciągle w to, że jeżdżę tam po lesie i dokarmiam sarny. Ale tak naprawdę to chyba rodzice zaczęli mnie włóczyć, no po niezbyt dalekim świecie, bo to były czasy głębokiego socjalizmu, więc wtedy nie jeździło się do Afryki, z trudem się wyjeżdżało za granicę, ale włóczyliśmy się w każde wakacje z namiotem, najpierw po Polsce, potem po krajach, że tak powiem, ościennych, no z czasem trochę coraz dalej. Więc ja się zawsze śmieję, jak moi rodzice załamywali ręce, mówili, dziecko, gdzie ty znowu jedziesz? Ja mówię, no sami jesteście sobie winni, trzeba było mnie nie włóczyć za młodu.
No tak.
Tak to było rzeczywiście. Lubię być w drodze. To jest taki stan, który bardzo jakoś dobrze działa na moją duszę. Być w drodze to jest chyba stan ulubiony.
Super sprawa, być w drodze. No to jest bardzo, bardzo, bardzo głębokie ma to przesłanie z pewnością. No to podzielę się, pozwolę sobie podzielić. Podróżowała Pani po Kenii, Tanzanii, Zanzibarze, Ugandzie, Etiopii, Namibii, Botswanie, Zimbabwe, Mali, Burkina Faso. Ludzie, to przez 20 lat? Tak?
To tak, no to było tak. Może ja pozwolę sobie zacytować taki fragment książki, która dobrze to oddaje. To jest zapożyczone z innej książki Johna Reedera.
Mhm.
Dlaczego Afryka? Bo rzeczywiście jeździliśmy w różne miejsca na świecie, ale nigdzie nie było tak, jak wtedy, kiedy po raz pierwszy pojechałam do Afryki. To ja to przeczytam.
Proszę.
Wszyscy należymy do Afryki. To kolebka ludzkości. Tu nauczyliśmy się chodzić, mówić, bawić się i kochać. Nić łącząca nas z afrykańskimi przodkami rozciąga się na tysiące pokoleń, ale wciąż porusza czułe struny w naszym sercu, kiedy zachwycamy się afrykańskimi krajobrazami, przyrodą i ludźmi. I ze mną było właśnie dokładnie tak. Ta więź okazała się bardzo mocna, a struna w moim sercu zadźwięczała bardzo głośno. Kiedy prawie 20 lat temu po raz pierwszy przyleciałam do Afryki, naprawdę wiem, że zabrzmi to naiwnie, ale tak było, zaraz po wyjściu z samolotu poczułam się tak, jakbym wróciła do domu. To nie było żadne déjà vu, to nie było uczucie, że ja już tu byłam, tylko po prostu wszystko było takie, jakie powinno być. Światło, kolor, zapach, dotyk wiatru na skórze. Tak to poczułam bardzo zmysłami, nawet nie zdążyłam niczego pomyśleć, po prostu tak poczułam to miejsce. I potem wracałam do Afryki coraz częściej i częściej, bo tęskniłam za Afryką tak, jak się tęskni za domem.
Wow.
I każda kolejna podróż
Pani Beatko, tak.
to było odkrywanie czegoś nowego o Afryce, ale też o sobie, bo jak wraca się do domu, no to człowiek dowiaduje się też czegoś o sobie.
Ale to pięknie Pani powiedziała. Pani Beatko, a gdzie pierwszy raz Pani wylądowała w Afryce dokładnie?
Pierwszy raz wylądowałam w Nairobi. To było właśnie prawie 20 lat temu. Polecieliśmy z moim mężem po raz pierwszy do Kenii i to było niezwykłe. Sama ta podróż była niezwykła, dlatego że jak lecieliśmy pierwszy raz nad Saharą, to mieliśmy wielkie szczęście, bo akurat był wschód słońca i była fantastyczna widoczność. I lecieliśmy nad Saharą i widzieliśmy słońce wstające nad pustynią i takie długie cienie wydm. Praktycznie przestaliśmy połowę tej podróży przy tym okienku, które jest zaraz obok foteli dla stewardess. Tam jest takie jedno większe okienko i staliśmy jedno z jednej strony, drugie z drugiej i tylko co chwilę lataliśmy na jedną i na drugą stronę i zobacz, zobacz, co u mnie widać. I to po prostu to było coś niezwykłego.
No a potem wylądowaliśmy w Nairobi i nie do uwierzenia, jedna z pierwszych rzeczy, jaką zobaczyłam przez okienko, to były dwie żyrafy, które chodziły sobie po sawannie zaraz za ogrodzeniem wokół pasa startowego i wokół lotniska. I mówiłam do mojego męża, uszczypnij mnie, bo to jest niemożliwe. <laughs> Ale to tak właśnie było.
Wierzę.
No i jak wyszłam na te schodki samolotu w Nairobi, no to właśnie poczułam, że wróciłam do domu.
Coś niesamowitego. Coś naprawdę niesamowitego.
Naprawdę.
Wow, Pani Beatko, 1999 rok. Wprowadziła Pani na polski rynek książki firmy National Geographic. Czy to były urywki jakieś z Pani podróży po różnych regionach Afryki już wtedy? Czy to było przed rozpoczęciem? Jak to wyglądało?
Było przed i właśnie można powiedzieć, że National Geographic mnie do Afryki zaprowadziło, ponieważ w 1999 roku dostałam propozycję, żeby... Ja byłam już wtedy wydawcą, wydawałam rozmaite książki, dostałam propozycję pracy dla National Geographic Society, amerykańskiego wydawcy magazynu z żółtą ramką, który właśnie wchodził na polski rynek. I
Ja do dzisiaj pamiętam tą żółtą ramkę tego National Geographic, słynnego magazynu.
wtedy robiliśmy, tak, no i ja sobie pomyślałam, Boże, jak nie teraz, to kiedy? No to największe marzenie geografa, no cóż można lepszego w życiu zrobić geografem.
Dokładnie.
Robiliśmy wtedy taką wystawę, to się zaczęło właśnie w kwietniu, zaczęłam pracować 1 kwietnia 99 roku w National Geographic, robiliśmy taką wystawę fotografii najpiękniejszych nationalowych z Afganką, taką z piękną twarzą kobiety, właściwie dziewczyny młodej. Ona była ikoną tej wystawy, jeździła po Polsce, zbieraliśmy chętnych do prenumerowania magazynu. No i tak to się zaczęło. I rok później, w 2000 roku National Geographic Society robiło taki wielki projekt Afryka. Wysłało do Afryki kilkanaście ekip, reporterów, fotografów, filmowców. Ja pracowałam już od ponad roku w Polsce dla tej firmy. Tak było dużo tej Afryki wokół mnie, filmów, zdjęć, muzyki i po prostu pomyślałam sobie, Boże, muszę tam pojechać, po prostu mnie woła kontynent.
Oczywiście.
No i właśnie wtedy polecieliśmy po raz pierwszy do Nairobi i no a potem trzeba było wracać już, bo tęskniłam po paru miesiącach, po paru tygodniach, żeby znowu, żeby znowu i no i tak to trwa do tej pory. <laughs>
Beatko, a taka, to będziemy może trochę mocniej w szczegóły pozwolę sobie wejść, ale taka przykładowa Pani podróż, ile ona trwa i ile ona tygodni zabiera do Afryki?
To bardzo różnie, to jest bardzo różnie, ale my generalnie staram się w ogóle nie latać na krótko, bo dla mnie latanie na tydzień gdzieś, no to jest nieporozumienie.
Tak.
Szczególnie jeśli się leci daleko i to zarówno z egoistycznych względów, że jak już tam jestem, chcę poczuć miejsce, chcę pobyć, ale również i z takich, no nazwijmy to, ekologicznych, tak? No latać tyle tysięcy kilometrów po to, żeby na chwilę wracać, bez sensu.
Dokładnie.
W każdym razie, no nie wiem, zwykle to jest przynajmniej 3 tygodnie, tak? A zdarzało się, kiedy zbierałam materiały do książek, że leciałam na przykład na 2 czy 3 miesiące albo i dłużej w jedno miejsce, żeby tam no, szukać jakichś materiałów. Ale minimum to jest takie minimum to jest 3 tygodnie, miesiąc, 5, 6 tygodni, no to jest taki dobry czas.
A mogę zapytać, a zatrzymują się wtedy Państwo tak bliżej takich plemion, poznając ich takie lokalne obyczaje, tak naprawdę z takiej ciekawości, czy to jest hotel i Pani jedzie wtedy gdzieś w różne miejsca i jak to? Może Pani nam trochę przybliżyć, jak to wygląda?
To znaczy na początku oczywiście Afryka nie jest prosta do podróżowania, nawet nie chodzi o żadne zagrożenia czy niebezpieczeństwa, bo nigdy w życiu nie czułam się niebezpiecznie tam, nie czułam się tam zagrożona.
Rozumiem.
Natomiast no jest inaczej zorganizowana, odległości są wielkie, my lubimy jeździć w takie miejsca dalekie od szlaków turystycznych, więc to trzeba zorganizować, trzeba mieć odpowiedni samochód, czasami trzeba mieć żywność, wodę, benzynę ze sobą na dachu, jeżeli się jedzie gdzieś naprawdę daleko. Więc na początku nie jeździliśmy sami, jeździliśmy z takim bardzo małym biurem, które organizuje takie dla kilku osób wyprawy, nie wyjazdy. Ludzie zakochani w Afryce, którzy no, robią autorskie wyprawy właśnie w rejony takie nieoczywiste. Więc nie korzystamy z hoteli takich typowych, nie jeździmy na wczasy, tylko, no a potem, kiedy pojechaliśmy z nimi 2 czy 3 czy 4 razy na takie wyprawy, jak już się troszeczkę nauczyliśmy tej Afryki, no to teraz jeździmy sami, tak?
Mhm.
Mamy pożyczony samochód albo jeździmy z przyjaciółmi, bo mamy teraz sporo przyjaciół w Afryce w różnych miejscach, więc wybieramy się czasem razem. I nie śpi, znaczy to nie jest tak, że my śpimy po domach u ludzi.
Tak, tak.
Śpimy w jakichś miejscach przeznaczonych do nie wiem, hotelikach, pensjonacikach, po drodze, gdzieś tam, gdzie się da, w namiotach czasami.
Mhm.
Natomiast no zdarza się owszem, że u kogoś, ale to nie jest Airbnb ani tego typu rzeczy, bo też szanujemy te osoby, które spotykamy na miejscu, tak? No, nie wyobrażam sobie, że będę się komuś pakowała od razu do domu.
Oczywiście.
Tylko no, jak się bardzo zaprzyjaźnimy, a mamy takie miejsca, gdzie mamy już przyjaciół, no to oczywiście spotykamy się i bywamy u siebie, ale to wymaga czasu.
Wracają Państwo w te same miejsca?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak, bo nie mamy takiej ambicji, żeby być wszędzie, tak?
Mhm.
Tak jak powiem szczerze, że ponieważ zdarza mi się bywać na różnych, nazwijmy to festiwalach podróżniczych, czy takich spotkaniach podróżników, jak wychodzi ktoś na mównicę i zaczyna tak, że mówi, nazywam się tak i tak, byłem już w 112 krajach świata, to ja szczerze mówiąc mam ochotę od razu wyjść, bo myślę sobie, no i co z tego, że byłeś w 112 krajach świata. Ja nawet nie wiem w ilu, ktoś mnie pyta, w ilu pani krajach była? Ja mówię, nie mam pojęcia, nigdy tego nie liczyłam, po co mam to liczyć?
W niektórych miejscach bywaliśmy po 7 razy, w tej samej wiosce, w tym samym domu nawet, bo nam się tam podoba, bo wracamy do przyjaciół i cieszymy się z tego, że znowu ich zobaczymy, że znowu razem coś porobimy. A oczywiście w niektórych miejscach jedziemy w nowe miejsca, no bo jeszcze tam nie byliśmy i jesteśmy ich ciekawi. Ale zawsze się też staram jeździć w takie miejsca, w których mogę się porozumieć z ludźmi. Dlatego na przykład trudno mi się poruszać po Afryce Zachodniej, bo tam obowiązującym językiem jest francuski, którego nie znam, ale bardzo chcę, byliśmy w Afryce Zachodniej, w Mali, w Burkina Faso kiedyś, ale mieliśmy wtedy koleżankę, która mówiła dobrze po francusku, no bo dla mnie wyjazd w miejsce, w którym nie mogę pogadać po prostu, wszystko jedno, z panią przy straganie, no nie wiem, z kierowcą, no z kim, nie wiem, napotkaną osobą na ulicy, to jest niepełny, bo jeździ się w dużej mierze do ludzi, po to, żeby ich poznać, z nimi pobyć. Oczywiście zdarza się i tak, że nie mówimy w tym samym języku, bo nie ma takiej szansy. Gdzieś tam z kobietami Turkana czy z kobietami Rendille, no nie było szans pogadać, bo one nie mówiły po angielsku, a ja nie mówiłam w ich językach, więc spędzałyśmy razem czas, coś razem robiły.
I rozumiałyście się bez słów?
Naprawdę, to było niesamowite, jak często to się zdarza, że po prostu mowa ciała, uśmiech, gesty, Boże, ile przy tym jest śmiechu, ile radości, jak sobie możemy pokazać. I na koniec się okazuje, że to jest najcudowniejsze odkrycie z tych wypraw, że jesteśmy tacy sami wszyscy tak naprawdę.
Ale cudownie.
Że na pozór wyglądamy inaczej, nie wiem, ubieramy się inaczej, nie możemy się porozumieć, wierzymy w co innego, mamy kompletnie inne życie, tak, na pozór. A kiedy usiądziemy na koniec i spędzimy noc, siedząc razem, coś tam jedząc, pichcąc, gadając, każda po swojemu, to oglądamy te swoje, nie wiem, kiecki, opowiadamy sobie, pokazujemy sobie wszystko, co chcemy powiedzieć o dzieciach, o wszystkich najważniejszych rzeczach w życiu i okazuje się, że to samo nas śmieszy, to samo nas niepokoi. I to jest taka najpiękniejsze odkrycie z tych wyjazdów, że gdzieś zawsze znajdujemy tą nić porozumienia i no, mimo że początki wydają się zupełnie, na początku wydajemy się sobie jak z innej planety.